3. To turn down. Reject something offered or proposed. Odrzucić, na przykład ofertę, przekręcić, przyciszyć. Powtórz za mną. To turn down. To turn down. Why did you turn down the job offer? Why did you turn down the job offer? Dlaczego odrzuciłeś, odrzuciłaś ofertę pracy? The pay wasn't high enough. The pay wasn't high enough. Wynagrodzenie nie było wystarczająco wysokie. 3. To turn down. Reject something offered or proposed. Odrzucić, na przykład ofertę, przykręcić, przyciszyć. Examples: Could you turn down the music a little bit, please? Could you turn down the music a little bit, please? Czy mógłbyś trochę ściszyć muzykę, proszę? My sister turned down the job offer. My sister turned down the job offer. Siostra odrzuciła ofertę pracy.